Jeśli kiedykolwiek czułeś, że chcesz coś zmienić, że masz już dość starych nawyków, ale mimo starań ciągle wracasz do tego samego punktu, to nie jesteś sam. I co ważniejsze, to wcale nie oznacza, że jesteś słaby. To nie znaczy, że nie masz charakteru, że jesteś leniwy, że ci się nie chce. To oznacza, że twój organizm działa tak, jak działać powinien. Bo twój system ma jeden nadrzędny cel. Ochronić cię przed wysiłkiem, przed niepewnością, przed ryzykiem. A zmiana, nawet dobra zmiana, jest dla mózgu sygnałem zagrożenia. Nie mówię tego, żeby ci usprawiedliwiać. Mówię, bo chcę ci pokazać, że to nie jest walka z tobą. To jest walka z systemem. I żeby wygrać, musisz zrozumieć, jak ten system działa. Dzisiaj opowiem ci, dlaczego siła woli to nie wszystko. I co zrobić, żeby to wreszcie ruszyło. Co to są zasoby psychiczne? Twoje zasoby psychiczne, uwaga, siła woli, odporność, to nie są cechy stałe. To są zasoby zużywalne. Możesz je na przykład porównać do baterii swojego telefonu. Im więcej aplikacji w tle, im więcej powiadomień, im częściej sprawdzasz, tym szybciej ta bateria się rozładowuje. I to nie jest metafora. To potwierdzają badania psychologiczne. Psycholog Roy Baumeister w swoich eksperymentach nad tak zwanym ego depletion pokazał, że siła woli działa jak mięsień. Im częściej jej używasz, tym częściej się męczy. Jedno z jego badań wyglądało tak. Uczestników zamknięto w pokoju, gdzie pachniało świeżo upieczonymi ciastkami. Jedni mogli je jeść w dowolnych ilościach, ale drudzy musieli odmówić i jeść tylko rzodkiewki. Po tym zadaniu obie grupy dostały bardzo trudną łamigłówkę. I co się okazało? Ci, którzy musieli powstrzymać się od ciastek, poddawali się o połowę szybciej. Po prostu ich zasoby były wyczerpane już walką z pokusą. Siła woli jest jak mięsień. Zużywa się przy użyciu, ale można ją też trenować. Inne badania pokazały, że ludzie, którzy musieli kontrolować emocje, na przykład ukryć irytację w trudnej rozmowie, później gorzej radzili sobie z powstrzymywaniem się od jedzenia niezdrowych przekąsek. I teraz pomyśl, ile razy ty musisz mówić w ciągu dnia sobie nie. Nie zjem, nie krzyknę, nie spóźnię się, nie odpuszczę. Każde nie kosztuje. A jeśli jesteś niewyspany, zestresowany, zmęczony, ten koszt rośnie. To nie jest brak twojej silnej woli, to przeciążony system. A teraz najgorsze. Stres to największy złodziej zasobów. I paradoksalnie to najczęściej stres najczęściej pcha nas do zmiany.
Muszę schudnąć, bo źle się czuję. Muszę coś zmienić, bo już nie wytrzymuję. Ale problem polega na tym, że stres i zmiana wcale nie idą w parze. Kiedy jesteś zestresowany, twój mózg przełącza się w tryb przetrwania. Kortyzol zalewa twój mózg, a wysoki poziom kortyzolu działa jak ślepy alarm. Ogranicza dostęp do kory przedczołowej, czyli części mózgu odpowiedzialnej za planowanie, refleksję i podejmowanie decyzji. Badania pokazują, że w stresie tracimy zdolność przewidywania konsekwencji i analizowania długotrwałych skutków. Co to oznacza w praktyce? Że twój mózg nie chce zmiany. Twój mózg chce szybkiej ulgi. Dlatego zamiast treningu wybierze Netflixa. Zamiast zdrowego obiadu fast fooda. Nie dlatego, że jesteś słaby. Dlatego, że twój system działa dokładnie tak, jak ma działać. Stres zmienia twoją motywację od długoterminowych celów do natychmiastowej nagrody. To dlatego tak często odpuszczamy wtedy, kiedy najbardziej chcemy coś zmienić. Bo im bardziej nam zależy, tym bardziej się spalamy. I dlatego jeśli system jest przeciążony, to nie dokładaj mu więcej. Nie zaczynaj od miliona rzeczy na raz, nie rób wielkiego planu, zdejmij ciężar i zacznij od małego kroku. James Clear, autor Atomic Habit, mówi o czymś ważnym. Twoja tożsamość nie buduje się przez jeden heroiczny akt woli, buduje się przez małe, powtarzalne decyzje. Każda decyzja jest głosem oddanym na osobę, którą chcesz się stać. Psychologia motywacji nazywa to mikrozwycięstwami. Każdy mały sukces, wypicie szklanki wody, dziesięciominutowy spacer to nagroda dla twojego mózgu. Dostajesz małą dawkę dopaminy, a dopamina mówi: hej, dobrze mi idzie. Im więcej takich sygnałów, tym łatwiej dalej kontynuować. Badania pokazują, że małe sukcesy wzmacniają poczucie sprawczości i poprawiają nastrój, nawet jeśli wydają się mało znaczące. Nie musisz na starcie zmieniać wszystkiego. Musisz tylko zacząć od czegoś, bo ruch rodzi ruch, a małe kroki są mniej kosztowne psychicznie, a bardziej trwałe. Pamiętam klientkę, która przyszła do mnie i powiedziała: nie mam siły na nic, a co dopiero na dietę i trening. Zadałem jej jedno pytanie. Co mogłabyś zrobić, co zajmie mniej niż pięć minut, a będzie już krokiem w dobrą stronę? Powiedziała: mogę rano wypić szklankę wody. I to było to.
Przez pierwszy tydzień robiła tylko to. Po tygodniu dodała dziesięć minut spaceru, po miesiącu zaczęła zapisywać, co je, a po dwóch miesiącach była gotowa na trening. I możesz pomyśleć, zmarnowała miesiąc. Ale gdyby tego nie zrobiła, na ten trening by nie przyszła. Mała zmiana wykonywana regularnie przekształca się w tożsamość. Nie zrobiła tego przez siłę woli. Zrobiła to, bo każdy mały sukces budował w niej wiarę, że można. A zmiana to efekt narastania. Nie impuls, nie motywacyjny zryw. Małe decyzje, większa wiara, większe zmiany. Zmiana wymaga odwagi, ale nie tej filmowej, z zaciśniętymi zębami na przekór wszystkiemu. Tylko tej cichej, codziennej, która mówi: dzisiaj zrobię trochę, ale zrobię to na pewno. Jeśli masz wrażenie, że ciągle zaczynasz, jeśli masz wrażenie... Aria! Jeśli masz wrażenie, że ciągle zaczynasz od nowa, spróbuj inaczej. Mniej, wolniej, lepiej. Nie musisz widzieć całych schodów. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. A jeśli chcesz znaleźć ten pierwszy mały krok dla siebie, jestem tutaj. Możemy to ułożyć razem. Kliknij w link w opisie, napisz do mnie, pomogę Ci znaleźć Twój pierwszy krok. I nie musisz tego robić sam. Trzymaj się cieplutko i już dzisiaj zrób swój mały pierwszy krok. Pa!